Pięćdziesięcioczteroletnia rowerzystka zginęła tragicznie przed tygodniem w Wymysłowie pod kołami samochodu ciężarowego. Kobieta osierociła dwanaście kotów, które natychmiast przygarnął Hotel dla Zwierząt Pasja w Wymysłowie. Połowa już trafiła do adopcji, reszta niestety wciąż czeka, że los się do nich ponownie uśmiechnie.
Po tragicznej śmierci e, pani Katarzyny dostaliśmy informację, że opiekowała się kotami, e, które były kotami niewychodzącymi i zostały w mieszkaniu. Dlatego za zgodą prokuratury w piątek czternastego października w obecności funkcjonariuszy policji weszliśmy do mieszkania e, pani Katarzyny, gdzie przebywały koty. Tam na miejscu zastaliśmy jedenaście kotów, dwunasty następnego dnia. Koty były w dobrym stanie. Część kotów była bardzo przyjazna, więc bez, bez większych jakichś problemów i bez sytuacji stresującej dla nich udało nam się je zabezpieczyć. Kilka kotów musieliśmy gdzieś tam odnaleźć, bo naturalnie one się, one się gdzieś chowały. W sumie zabezpieczyliśmy dwanaście kotów, które były w dobrej kondycji i następnego dnia zaraz ogłosiliśmy, ponieważ no to była taka pilna sytuacja i też no bardzo stresująca dla kotów, więc dla nich najważniejsze jest, żeby jak najszybciej znalazły nowe domy. Spośród dwunastu kotów, sześć kotów udało się już umieścić w nowych domach. Dla tych sześciu poszukujemy pilnie dobrych, kochających domów niewychodzących. To są cudowne koty, niesamowicie przyjazne, łaknące człowieka, miziania, przytulania, w dobrej kondycji są też zdrowotnej. Teraz w najbliższych dniach będziemy jeszcze szczepić te koty. Jeśli zostaną dłużej, będziemy też je kastrować, żeby w takim pełnym pakiecie mogły pójść do adopcji. Ale są niesamowicie przyjacielskie, będą naprawdę super towarzyszem w każdym domu. Przebywają w hoteliku dla zwierząt Pasja w Wymysłowie, w naszym zaprzyjaźnionym hoteliku, gdzie mają rewelacyjną opiekę.
W sprawie adopcji prosimy dzwonić pod numer sześćset dziewięćdziesiąt dwa sześćset osiemdziesiąt siedem siedemset siedemdziesiąt dziewięć.